Cześć. Poddasze, część trzecia. Poddasze jest na ukończeniu. Etap Q2, czyli uzbrojenie łączeń. Tak to wygląda. Spoinowanie papierem, taśma, masa gotowa, Rigips Premium Light. Tak to wyszło. Trochę się napracowałem. Jedna ciekawostka, że nie ma tutaj połączenia ślizgowego nigdzie. Wszędzie jest no, zastosowana taśma Striflex zielona, znaczy w niektórych miejscach jest tuff tape, po prostu tutaj już było na tej budowie część materiału, więc po prostu musiałem to wykorzystać. Więc dwie rolki też miałem taśmy Rigips Habito. Potem na łączenia skos kolankowa i skos sufit poszła właśnie zielona Striflexa medium, a tutaj po prostu na roża ścian działowych i sufitu tuff tape po prostu, bo tutaj już no, materiał był na budowie, więc nie ma nigdzie połączenia ślizgowego. Oczywiście płyt nie kręciłem do profila przyściennego, ale zamiast połączenia ślizgowego i potem uzbrojenia akrylem jest zastosowana taśma tuff tape. Myślę, że nie będzie się nic nie działo, bo sufity są stosunkowo nieduże. Są małe, małe pomieszczenia, więc myślę, że nie powinno się tutaj, nie było, powinno być problemu ze spękaniami. To jest jeden problem, znaczy nie problem, szpaleta dolna okna, u góry jest węgarek, na dole nie ma, no ponieważ po prostu nie mogłem tego zastosować, bo gdybym zrobił też tak węgarek, to 2 cm by po prostu wyszło, więc musiałbym znacznie odsunąć tutaj ścianę kolankową, na co inwestor się nie zgodził, więc tak samo tutaj w korytarzu. Więc nie jest to po prostu błąd, tylko że no nie było możliwości, tak? Albo musiał tutaj w korytarzu obniżać sufit o 5 cm, albo kolankową odsuwać. To są schody, więc po prostu jest szpaleta dolna jest tutaj bez przełamania.
Tutaj przy szpaletach, przy tych okiennych, balkonowych masa LSR. Ze względu na to, że po prostu, że potem się łatwo szlifuje, więc takich tutaj po prostu newralgicznych przywiozłem tutaj swoją masę, bo tutaj wszystko jest na Premium Light, ale tutaj przywiozłem swoje po prostu ze względu na to, żeby się łatwo to zeszlifować. Dziękuję za uwagę.